W czwartkowe przedpołudnie dyżurny Państwowej Straży Pożarnej otrzymał zgłoszenie o wybuchu pożaru w Biadaszkach w gminie Galewice. W płomieniach stanął budynek gospodarczy, w którym składowany był opał. Po opanowaniu zagrożenia strażacy wynieśli z szopy rower, motorower, butle z gazem oraz piłę mechaniczną. Niestety każdy pożar powoduje jakieś straty. W tej chwili trudno oszacować, jakiej wartości mienie uległo zniszczeniu, relacjonował nam rzecznik Państwowej Straży Pożarnej Dariusz Górecki. Na miejscu pracowali ochotnicy z Biadaszek oraz Galewic. Na szczęście nic nikomu się nie stało.